Korzystając z tak pięknego dnia, pamiętacie, że jeszcze mamy kilka zadań nieodhaczonych na supach, więc słuchajcie, biorę i w tym momencie pompuję supa, a ekipka sobie tu siedzi. Piękne słońce. Dołączył też Tomek, dojechał, dołączył Tomek i za chwilę będziemy, słuchajcie, pływać na supach i będziemy realizować te zadania z tego bingo na maksa.
Biorę się za przygotowywanie na plażę. Chcemy wziąć i popływać na supie, ale zacięła mi się szafka w, w aucie. A muszę sobie stamtąd wyciągnąć piankę, słuchajcie, bo mam piankę, więc wezmę tą piankę i wezmę też taką narzutkę na górę, żeby tak nie chodzić w samym po prostu stroju. Maria musi aż od góry do naszej szafy wchodzić. Jakbym wiedziała, że tak się...
Ta koszula?
Nie, nie chcę koszuli, tylko...
Powiedziałeś przed chwilą, że chcesz koszulę.
Nie, że chcę taką narzutkę. No z braku laku będzie i koszula, więc prawie jestem gotowa. Narzutkę się udało zdobyć. Tutaj mam piankę, którą się później wcisnę już tam na plaży. Bo się boję, że woda już może być dla mnie ciutkę za zimna i jeszcze biorę kartkę, jeszcze sprawdzę te zadania, żeby się już udało <laughs> wszystkie zrealizować, bo to już później może być za późno i mogę już nie mieć okazji, żeby jeszcze coś tutaj nadrobić. Zorganizuj mały piknik na supach, przekąski, napoje na wodzie. To będzie trudne, ze względu na to, że no trochę fal jest. Chyba że na siedząco, może jakoś by to poszło. Supem dopłyń do jaskini lub skalistego brzegu i zrób, zrób tam zdjęcie. No to to damy radę zrobić, bo skalistych brzegów tutaj nie brakuje. Wypłyń supem i zrób minimalnie trzydziestominutową wycieczkę. Więc ta pianka mi się przyda, bo <laughs> nasze umiejętności pływania na supie są, słuchajcie, dosyć, dosyć marne. Więc to trzydzieści minut to pewnie będzie się wiązało z licznymi wpadnięciami do wody, więc jakoś sobie trzeba poradzić. Dobra, kończę się szykować. Trzymajcie kciuki. I nie liczcie na to, ile razy wpadniemy do wody, raczej liczcie, żebyśmy się utrzymali na desce.
Napompowałem już piętnaście pezi. Także supik się tak prezentuje. Tam mocowanie do kamerki yy, założone, bo pamiętajcie, że ten challenge musimy nagrywać, więc tam będzie kamera support. <laughs> Ja się idę przebrać w kąpielówki. Asiula, mam jej... Bierz tą piankę, czy nie?
Ja już ją mam.
A ty już masz piankę założoną. A to czemu nie zakładasz od razu?
No bo bym tu siedziała, to...
No bierzesz się w piankę, a nie.
No nie, w piankę ubiorę się dopiero tam na plaży. Znaczy ktoś mnie będzie musiał w tą piankę wepchnąć, bo ja nie wiem, czy w ogóle jestem w stanie się w tą piankę jakoś zmieścić.
No jak nie, no przecież to jest kurde emeczka, ty żeś schudła, kobito, tyle, że...
Ja, jak patrzę ją tu, to patrzcie się, tyle mi brakuje.
A to się naciąga, to się naciąga.
Więc nie wiem, czy to się uda.
Ty się wybierasz w ogóle?
E, jadę pojeździć rowerem gdzieś po krzakach. Ja już mam troszeczkę przesyt piaskownicy i teraz pojadę e, gdzieś po krzakach.
Okej.
<laughs> Zobaczymy, może drona gdzieś puszczę, coś takiego.
Dobra.
No, słuchajcie, no Mario z Asią będą robili teraz challenge, no,
No chcieliśmy cię zaprosić.
no nie, nie mogę z kamerą tego samego nagrywać. Wygonili mnie, taka jest prawda.
No dobra.
Ale ściema, ale ściema.
A plażę mamy tam.
Na tym, <laughs> na tym, słuchajcie, supie mamy mieć piknik. No to ja idę przygotować coś na ten piknik. Zastanawiam się w ogóle, co się stanie z tym piknikiem, jak wpadniemy na przykład do wody. Ale no mam nadzieję, że się jakoś nam to uda przeciągnąć. Zaraz Wam pokażę, co przyszykowałam. W jednym z zadań też mamy spróbować sera Pecorino Sardo, więc biorę go od razu tutaj na tego supa jako przekąskę. Słuchajcie, biorę takie rzeczy, <laughs> że no takie, które jakby mi wpadły do wody, to po prostu rybki sobie to zjedzą i żadnej szkody dla środowiska nie będzie, więc biorę tylko właśnie takie naturalne produkty. Mamy takie danie. Ogóreczki, papryczka, gruszeczka, pomidorek, oliwka, dwa rodzaje sera, troszkę szyneczki, no i chipsy na przegryzkę. Bez tych chipsów mogło być, ale została mi po prostu dziura na talerzyku i czymś ją chciałam zapełnić. No sorry. Ale chyba wygląda ładnie, musicie przyznać, więc to zabiorę ze sobą. Zastanawiałam się też, czy zabrać jakiś napój, więc może uda mi się zabrać jeszcze dwa plastikowe kieliszki. No nawet jakby wpadły do wody, to po prostu będą się unosić na jej powierzchni, więc w razie czego będę w stanie je zebrać i zabrać z powrotem. No chyba że odpłyną za daleko i nie nadążę dopłynąć. No to wyzwanie jest naprawdę trudne. I tutaj trochę fantazja Huberta i Gabrysi popłynęła w drugą stronę. Myślę, że trochę było za trudne, ale spróbujemy, może się uda.
Asia bierze już, ubiera piankę. Albo inaczej, druga Asia będzie ubierała pierwszą Asię. <laughs> Będzie wciskać. I bierzemy się za supa. Ja oczywiście, ja oczywiście ten. No tak. Eee, człowieku. Człowieku. To ty jakbyś stąd była. Ty jakbyś stąd była.
No.
Jezu! O Jezu!
No właśnie, we, weszła jak.
O Jezu!
O. Tu masz kapok jeszcze.
Ja wam powiem tylko jedną rzecz właśnie.
Tu masz kapok jeszcze.
Yy, chwała Bogu, że w tych zadaniach nigdzie nie jest napisane, że ja na tym supie muszę stać. Więc mogę po prostu siedzieć dupą na dupką, siedzieć dupką, mogę siedzieć dupką yy, po prostu na supie i będzie to ok.
Mówi się pupą.
Ubieram kamizelkę, słuchajcie, bo tutaj z brzegu jest yy, od razu głęboko. Więc ja się w kamizelkę ubieram.
Ja, dziobę.
Do wody, więc byłoby komuś
W ramach dodatkowego zadania na supie Mario idzie i będzie teraz próbował w pojedynkę jeszcze na nim popływać. Ja oczywiście zasuwam z kamerą za nim, bo jak to nieskromnie powiem, mam nadzieję, że mu się nie uda i że wpadnie do wody, więc idę za nim.
Proszę.
Nie, nie, ja nie.
No ale weź, Aśka, no czemuś nie wpadniesz.
Bo ja wpadnę do wody.
No nie wpadniesz, jak ja nie wpadłem, to ty jeszcze, kurde.
Nie, ja wpadnę.
Dawaj.
Nie, nie chcę głowy mieć mokrej.
No weź już, no przecież człowieku ktoś...
Zgubiłeś takie coś już.
No nie jest zgubiony, tylko zostałem na, na plaży tam. Yy... Weź sobie na rękę załóż.
Nie, bo za, za bardzo wieje.
To daj mi to. Wskakuj.
Nie, ja nie płynę.
No wskakuj rzecz, no!
Nie płynę. No to za tej wody. Bardzo jest głupi. Jest kurwa głupi. Głupi jesteś, wiesz? Masz szczęście, że mam piankę. No gdzie to zała normalnie.
O, poszła. Poszła. No widzicie, wystarczy trochę pogonić się już w wodzie. Trochę, trochę jak karykatura stałem na tym, nie?
Nie, no dobrze, dobrze, nie, to zobaczysz, zobaczysz jaki jest tutaj podkład, lektor co mówi. Ciekawego.
Kolejna część naszego bingo na maksa. Mamy spróbować likieru tu sardyńskiego Mirto. I właśnie będziemy za chwilę odkręcać. Joanna, odkręć. Odkręć. Tomek poszedł jeszcze po kieliszki. Czy ja muszę ci...
To tu już banderolę zerwał.
No, banderorore.
Ziołami pachnie mocno.
Jak wiecie, że zbieram zawsze,
Ty, y...
Jägermeister.
Jagermeister, zobacz. <laughs>
jak wiecie, zbieram zawsze pamiątki, które mają sens
Nie?
No właśnie, to jest
życia.
Jasny gwint, tak.
porządne pachnie.
Jaggerek.
Jagger.
Jaggerek.
No.
Śmiem twierdzić, że Mirtu to Jagger. <laughs> Zobacz, Tomek.
Senka.
Jager, na bank, no, na bank.
Nie?
To
Jagerek.
No.
Gdzie masz kieliszki?
słuchajcie, ja, ja nie wiem, czy to była tańsza wersja.
To są moje pamiątki z podróży. Na pewno wam się przydadzą.
No to już ci leję. Podobno Jagerek z kolą. To właśnie smak Mirto.
Ale kolor ma piękny.
Zdrowie.
Smakujemy.
A jak się mówi po sardyńsku na zdrowie?
Salut.
Jak syrop na kaszel.
Jak? Tak, jak taki syropek. Yy...
Ja nie mogę się wypowiadać, bo ja znam ten smak.
Znak? Gabrysia, czyli kolejna część naszego bingo odhaczona. Marcin, smakowało?
Bardzo.
I jeszcze dostaniesz.
Pyszne.
Pyszne. Tomek zna.
Jagermeister.
Tak, Jagermeisterek, jeszcze Tomek ma trochę. Asiulkę jak?
Zastanawiam się, bo jeżeli to jest likier, to mi się zawsze likier kojarzy z, z takim y, alkoholem, który pijemy do jakiegoś deseru, do ciastka, wiecie, tak po obiadku właśnie.
Tiramisu.
I do czego, do czego to mam wypić, nie?
Tiramisu.
Do tira, tiramisu.
Tiramisu.
Ale mówicie, że to by pasowało z tiramisu?
Idealnie.
Tak, bo tiramisu to też tu jest taka specjalność.
Hmm? No to trzeba by było to wypróbować. Idziemy robić tiramisu.
Jak to u nas bywa? Trzy minuty, ktoś rzuca tekstem. Zmieniamy miejscówę. I pomimo, że zrobiło się słonecznie, co widzieliście, bo przed chwilą drona puszczałem, no to padło, że zmieniamy miejscówę, lecimy do Palau. E, więc tak, krzesełka, supa już wyczyściłem, właśnie go złożyłem tu na trawniczku, żeby się już nie pobrudził. I słuchajcie, idę właśnie po etui. Asiula ogarnia kampera w środku, a ja idę po etui, żeby go, żeby go spakować. Przypomnijcie mi w komentarzach, żebym Powiedział, czego nie brać na vanlife następnym razem. Czyli czego nie brać na taką wyprawę na dzikusa. Bo zobaczcie, to jest mój garaż. To jest mój garaż. I powiem wam tak, z ręką na sercu, co, tu, co się tu sprzedało, a co nie. Ale przypomnijcie mi w komentarzach pod kolejnym odcinkiem, albo w tym odcinku nawet jeszcze, żeby, żebym to po prostu dograć. Bo to te odcinki w miarę idą na bieżąco, tam widzicie po datach, bo ja mówię, że daty dzisiaj jest dwudziesty, dwudziesty, słuchajcie, dwudziesty drugi, żeby była jasność, dwudziestego drugiego października, więc, więc, więc nie ma dużych opóźnień.
Przyszły dziki. Czy dziki jedzą taką, taką sałatę? Nie wiem, ale dam im.
A się rzuciła kapustę. Jedzą kapustę i jabłka.
No, niech se coś zjedzą.
O, widzicie? Nakarmiła się. O.
A się nakarmiły, bo dałyśmy im wspólnie.
Ale proszę, kapustki nie, kapustki nie.
Ale jabłuszko tak.
Jabłuszko tak, gruszeczkę tak.
Ale one przyjdą, one przyjdą po tą kapustkę, tylko myślę, że jabłuszko było tak.
Najpierw zjedzą. Najpierw zjedzą tamto i później przyjdą po kapustkę.
No, takie zacne te dziki. Aby zjadły tą kapustę, bo nie chciałoby mi się jej teraz sprzątać. To muś, to muś chodź na drzewo, kto na, na drodze dzika. No, jak to było? Dzik jest dziki, dzik jest zły, nie?
Kto na, kto na drodze dzika spotyka, ten na drzewo szybko zmyka.
O, o.
Oglądało się Akademię Pana Kleksa.
Ta, ta. Daj im, daj im tą kapustkę. Nie, nie, rzuć im, rzuć im tam. Rzuć im tam.
Nakarmiliśmy ich.
One zjedzą tamto, bo się boją, wiesz?
Ale gdzie tam te dwa uciekły?
No tam dalej uciekły. One teraz sobie zjedzą, bo jak jedzą, to nie mogą biegać.
Myślicie, że można dotknąć tego dzika?
Nie, lepiej nie.
Nie, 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 nie można.
Aśka, bo ja nie wiem, czy w kroksach się szybko biega.
Kurde, ja szybko biegam.
<laughs>
Ej, dziki, ej, nie, po, nie weszła mu kapustka.
Kurwa.
No. <laughs> Nie weszła mu kapustka. Jednak jabłko mu wchodzi.
Aśka! Ja jednak, ja jednak pójdę po rozum do głowy i stanę trochę dalej. Od pomysłu do realizacji, yy, nie wiem, maksymalnie pół godziny, chociaż chyba nawet nie minęło. Ostatni rzut oka na przepiękną plażę, którą dzisiaj żegnamy. No i pomału będziemy jeź-, jechać w kierunku Palau. Mario się tu teraz będzie próbował wykręcić. Chyba Mario musi pierwszy wyjechać, żeby wypuścić Marcina. W ostatnim momencie przypomnieliśmy sobie jeszcze o Starlinku, że należy go schować.
No i co? No i, i wyjeżdżamy. Także jak widzicie, Carthago do van life'u nadaje się jak najbardziej. Można sobie poradzić nawet takim dosyć sporym autem i nie sprawia to w sumie większych problemów. Może unikamy jakichś takich e, miejsc dostępnych dla typowych van lifersów, którzy no tam się trochę poprzebijają przez jakieś zarośla i tak dalej, ale tych miejscówek, z których możemy skorzystać, jest na tyle dużo, że nawet jest to niewskazane. No i teraz Marcin nawraca i baluszki też ruszają od razu za nami. Także żegnaj, piękna plażo, w tym roku już tu nie wrócimy, ale kiedyś na pewno. Czyli teraz w kierunku Palau. Czyżby chciał mi zrobić, no wiecie jak to się mówi, garaż z czterech liter. Kochanie, jak miło, że zdecydowałeś się na mnie poczekać. Myślałam, że będę tak do Palau szła za tobą.
Dzisiejszą miejscówką naszą jest port w Palau, czyli stoimy tutaj, Marcin, ja, Tomek i zobaczcie, ile tutaj kamperów wieczorem staje. Z racji tego, że już jest po sezonie, parkingi są puste, więc kampery mogą stawać. Słuchajcie, nie ponosimy żadnej opłaty, przynajmniej już po piętnastego września za to miejsce, ale przede wszystkim zobaczcie, niewielkie miasteczko portowe, skąd możecie promem popłynąć na La Maddalenę. Zresztą to żeście już widzieli, bo płynęliśmy ostatnio tam na skuterach albo ze skuterami i żeśmy wyspę objeżdżali na skuterach. Dla kogoś, to, kogo interesuje, dźwig do zładowania łódki. No i bardzo fajny, przyjemny, niewielki port. Ostatnio byliśmy tam przed nami na pizzy w Trattorii. Bardzo dobra pizza. Dokładnie tu jak kamerę mam skierowaną w tamtym miejscu. Możecie po prostu szukać sobie i też zjeść. Także dobra, ja o godzinie dziewiętnastej mam pracę, więc uciekam do kampera, wystawiam Starlinka, włączam przetwornicę, włączam komputer i pracuję z grupą.
Mario niestety musi trochę popracować, ale cała nasza reszta wybiera się właśnie na spacer po Palau. I może w końcu uda mi się też kupić jakieś fajne pamiątki. No mam nadzieję, bo szukam tej swojej jednej, z którą może być największy problem, ale w końcu może mi się uda.
No pokaż, co mamy. My sobie zamówiłyśmy takiego samego.
Ja już połowę zeżarłam.
I ponoć jest bardzo dobry. Dopróbuję.
Mm. Dobry, nie?
Mm. Ten jeden to smakuje jak nasza taka malaga.
Mhm.
A ten drugi jest też bardzo dobry, ale nie umiem go przyrównać do tego, jaki jest.
Rumia Majka.
Pyszne. Lód był przepyszny, ale niestety wielkość mnie pokonała, bo gały to są tu trzy razy, no nie, no trzy razy to bym przesadziła, ale no zdecydowanie są większe jak u nas. Na tych lodach pisało, że one niby mają zero cukru, przynajmniej co niektóre smaki, ale mam wrażenie, że to, czym były dosłodzone, to było bardziej słodkie jak cukier. Ale pyszne. Lody mają być słodkie w sumie, nie?
Mhm.
Chodź tu.
Pyszne, pyszne.
Pyszne? Pyszne? Pyszne.
Yeah, I'm yours, and now we're singing. I was quietly protective of my heart to reassure that it could.